Cześć, witam wszystkich serdecznie w ten zarąbisty pierwszy luty, jaki jest dla mnie i dla wielu osób. Także odebrałem airdrop od Nety. jedenaście sztuk mi się należało, także było to za delegację jedna sztuka, vote jeden proposal dziesięć neta, vote all proposal pięć neta i delegate on validator outside top dwadzieścia zero dwa neta, czyli można było zgarnąć ogólnie szesnaście zero dwa. Ja zgarnąłem jedenaście, po prostu przegapiłem te y, wszystkie claim, y, głosowania, ale i tak jestem bardzo zadowolony. Pokażę Wam gdzieś stronę, żebyście też sobie sprawdzili, czy Wam się należy. Ogólnie tak, y, tu jest cała strona do claimowania. Po prostu jak przejdziecie na tą stronę Connect Wallet, połączy Wam się z Keplr i będziecie mogli sobie wtedy sklejmować, potwierdzić i ten. Pojawi się to jako token na Juno. I teraz wejdziemy sobie na Juno Swap i zobaczcie, te jedenaście sztuk na obecną chwilę jest wartych dwanaście tysięcy dwieście czterdzieści osiem dolarów. Cena trochę spada, bo część osób sprzedaje, wiadomo, jak to zawsze jest po airdropach, ale chcę przypomnieć, że tego maksymalnie, maksimum supply będzie tylko trzydzieści dwa tysiące. Także jeżeli popatrzycie sobie na przykład na Yearn Finance, jest maksimum supply trzydzieści sześć tysięcy. Ile kosztuje? Zobaczcie sobie Ion, gdzie jest maksimum supply yy, chyba dwadzieścia cztery czy dwadzieścia też sześć tysięcy, dwadzieścia sześć tysięcy. Yy, też jaka cena jest, także ja na razie tą swoją netę będę trzymał. Jeżeli będzie gdzieś możliwość stakowania czy wrzucenia w jakiś pool, po prostu wrzucę. No gdybym odebrał od razu wtedy, gdy, gdy to rozdawali, cena początkowa była tysiąc czterysta dolarów za sztukę, to bym może wtedy zepchnął, poczekał trochę i odkupił sobie więcej tych sztuk. <coughs> Przepraszam, albo podobną ilość. Także ja jestem i tak zadowolony. Yy, I tak jak pokazywałem tutaj przed chwilą, ja już się gubię w tych stronach, ale dobra, przechodzimy następny. Yy, przypomnę i wrzucę jeszcze raz yy, ten spis, bo ten dostaliśmy z S O M na yy, Osmosis, już go widać. Wczoraj było tylko widać na Keplr Wallecie, ale teraz już widać go na Osmosis. Yy, także to jeszcze jest niepełny airdrop, powiem wam, bo siedemdziesiąt jeden sztuk dostałem, a tam było, tak jak mówiłem w filmiku wcześniej, sto sześćdziesiąt coś sztuk mam dostać, czy sto pięćdziesiąt coś. I ogólnie teraz cena tego jest Też ludzie sprzedają po airdropie po prostu jak zawsze. osiemdziesiąt siedem cena była po, e, chyba na starcie gdzieś koło dola, e, jednego dolara. Nawet doszła do dolar prawie osiemnaście, prawie dolar chyba dwadzieścia, tutaj w szczytowych dwadzieścia siedem. Yy, I następny airdrop pada. Poza tym w tym spisie po prostu jeszcze trzeba po prostu sprawdźcie sobie ten, y, swoje, swoje portfele też, y, metamaskowe, jeżeli chodzi o Ethereum, bo też jest rozdanie tutaj było za różne liquidity size, czyli dla Juno, także to będzie jeszcze rozdane chyba i nie jest wszystko rozdane, więcej informacji obecnie nie posiadam na ten temat. Poza tym, mm, gdzie jest? Y, Nomic Stake, y, Stake, StakeNet is now live. Też można Nomika odbierać dzisiaj. Wczoraj miał być do odebrania, ale jakieś mieli problemy ze stroną. Tu jest cały rozpiska, co oni tam właśnie z tym bridge'em będą robić, czyli z tą pomostem, z, y, o tym airdropie. Y, poza tym Full Bitcoin Bridge, airdrop details, y, czyli co komu się należało. W każdym razie na minimum wystarczyło mieć półtora atoma, żeby już dostać jakąś y, część tego n-, n-, y, N O M. Poza tym, y, na jeden, na cztery atomy przypadało jeden, y, nom, y, nomik. Także tak to wychodzi. Też wrzucę pod filmikiem. Robię na szybko, bo jestem po nocy i zaraz lecę spać. Także nomika można odbierać, jak po prostu przejdziecie sobie w stronę... Gdzie jest? Tutaj. Tom. Ja się nawet cofnę. Otworzy wam się taka strona Enter App. Klikniecie. Połączyć, jeżeli ktoś się jeszcze nie łączył, połączyć to z tym. Jeszcze ten staking nie działa. Yy, tak, testnetowo jeszcze nie działa. Ja wysłałem niby do pierwszego tutaj, kto ma najwięcej delegatora, jeżeli coś to zmienię, trzydzieści sztuk. I tak to wygląda i pokażę wam się tutaj następny niebieski pasek, gdzie będzie pisało, ile macie do odebrania. Po prostu sklejmować i wtedy jak mieliśmy testnetowy wallet, no otwierajże się. To teraz mam dwa, chyba ten muszę skasować, bo to był testnetowy. Tak, remove zrobiłem i teraz mam ten właściwy nomik. pięćset, jak to ruszy, to jest pięćset procent. Jeżeli to ruszy ten staking tutaj, to co, co wam mogę poradzić? Jeżeli nawet będziecie mieli parę sztuk, przy takim procencie to będzie zapieprzać.
Yy, to także co godzinę, co dwie wchodzić i po prostu reinwestować, reinwestować, żeby tych nomów jak najwięcej sobie natrzaskać, dopóki ten procent pewno się gdzieś może spaść na pięćdziesiąt czy czterdzieści procent albo i niżej. Yy, tak jak widzicie sami, jak mieliśmy na Osmosis, zaczynaliśmy z ponad też, nie pamiętam dokładnie, ale był bardzo gruby procent, a teraz jest procent osiemdziesiąt cztery. osiemdziesiąt cztery. Dla osób, które no nie znają się na Keplr Wallecie czy coś takiego, sprawdźcie na swoich Trust Walletach, bo tam jest możliwość, tam gdzie jest możliwość stakowania Binance, Binance'a, B N B, tam macie już Osmosis. I ten sam procent co tutaj. Także na Trust Wallecie da się już stakować Osmosis z takich ciekawych newsów. Także tyle na, na, na teraz. Ja zaraz ten filmik wrzucam. Gratulacje wszystkim, a ci co nie dostali, to w każdym razie yy, trzeba, pamiętajcie, trzeba po prostu sprawdzać pewne sprawy. I, a co do Nomika wam jeszcze powiem, że jeszcze będzie tutaj i duża pula do rozdania na Nomiku i, i tu będą jeszcze do puli płynności. Oni mają się zastanowić, na które, na które, na które właśnie jeszcze blockchainy będą rozdawać yy, yy, ten yy, nom. Także wa- warto podziałać i coś jak gdzieś macie, to, to pilnować tego. No i sprawdzać newsy, oglądać nas, subskrybować też inne kanały, gdzie, gdzie są wiadomości o kosmosie, sprawdzać na Twitterze i innych. Ja tam kiedyś zrobiłem filmik dla, z pod tytułem Dlaczego nie dostajesz pełnych airdropów na Keplr Wallecie, na ekosystemie Kosmos. To warto go obejrzeć, przypomnieć sobie, co warto robić, a żeby zgarniać takie airdropy. Także gratuluję wszystkim, a ci, co, nie, co się nie załapali, nie, nie załapali się, nie martwcie się, będą następne airdropy. Mam nadzieję, że też fajne. No to trzymajcie się, cześć!